Cześć moi kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii, w serii z gry Orcs Must Die. Tak, ja tą grę widziałam już kiedyś, jakiś czas temu, bardzo dawno temu u Swatniny. I gra mi się bardzo spodobała, jednak o niej zapomniałam. A teraz sobie przypomniałam i stwierdziłam, że fajnie by byłoby zagrać w to razem z wami. Ja już sobie stworzyłam tutaj nowy profil. Oczywiście też ja już przeszłam sobie dwie mapy z tego. I akurat w tym momencie przyszedł do mnie mój brat i on już w to bałamucił, już nie miałam laptopa, już było po. Dobra, ale weźmiemy sobie graj. I sobie pójdziemy. Dobra, wiem jak się steruje. No, ładuj się. No, szybko. O, coś się w końcu ruszyło. Dobra, cyk.
Spędziłem 300 lat walcząc w służbie zakonu. Zabiłem tysiące orków, obroniłem dziesiątki szczelin. A teraz nadszedł mój kres. Poślizgnąłem się na krwi kobolda i rozbiłem sobie czaszkę o schody do strażnicy. I tym sposobem zadanie obrony tej fortecy spada na mojego tak zwanego ucznia. I to by było na tyle. Świat czeka zagłada.
No, jak widać, z góry spisali nas na straty.
Wszystko w moich rękach.
Dobra.
Spoczywaj w spokoju, szalony staruszku.
Tylko czy znowu mi tu myszka nie będzie za szybko latać?
Ale po kolei. Zobaczmy, co takiego zostawił mi w księdze zaklęć.
Dobra, cyk, cyk. Będzie to jeszcze szybko pomoc i opcje. Nie, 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 nie to. Ustawienia. Czułość myszy. Zatwierdź i wróć znów grę. Dobra, czyli oni biegną tutaj, tak? I mamy pieniążków. Nie za wiele.
Po tym to wesela się nie zagoi. To im się spodoba.
Cyk. Tu ominą, a tutaj przejdzie każdy? Nie. Dobra. Cyk, cyk. Jak ja to zrobiłam? No dobra.
Jak kocimiętka, tyle że na orku.
Powiedzmy, że ten. Uwalniamy hordę. Jej! Będziemy grać! Juhu!
Przebijają się!
Pach, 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 pach. Dobra. Juhu! Mordo siepa! Ła! Giń!
Hu, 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 hu. Wiecie co, ja zawsze w grach, jak mam na przykład zrobić headshota, to ja nie potrafię. Ja nie potrafię strzelać headów po prostu.
Kocham tę robotę!
No po prostu nie potrafię. Dobra. Po prostu nie potrafię strzelać headów i tyle, nie? No, biegnijcie! Na kolce, na kolce. Ba, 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 ba. One są sprytne i omijają. W ogóle nie wiem, czy widzicie te strzały tutaj latające. Oj, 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 lagozaur. Ale ja mam pomoc w postaci łuczników tutaj. Mam dwóch łuczników. O, główka. Główka, jej! Headshot tak zwany. Tutaj oczywiście też można grać mieczem, ale ja nie lubię, mój brat za to bardzo polubił. Ale tylko przez jakiś czas, bo potem to się robi... Znaczy dużo się HP traci, jak ten się mieczem nawala. Combo! Gramy! O! A ty co? Hits?
To nie będzie bolało.
Nie, w ogóle.
Czas na piknik!
W ogóle nie będzie bolało, nie?
To zaboli mnie bardziej niż was.
Ale najeżyłam tutaj tego.
Wróć, na odwrót.
Nie wiem, jakieś kolce to jednak to moje jakieś takie ulubione jest. Jak na razie, nie? Mój brat sobie bardzo upodobał łuczników. No dobrzy są, to fakt, nie? Idą, idą, oni idą. Główka, yeah! Pu, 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 pu. No i przez takie kolce oni nie przejdą, nie?
To będzie dobre.
Główka! Dobra. Siup, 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 siup. Mam, wiecie co, takie nagłe spadki FPS-ów, nie wiem od czego. Nie mam pojęcia. Puch. No dobra, idźcie sobie. Ciekawe, czy... No, nawet nie muszę ten. Dobra, może jednak trochę muszę. Dobra. Tu, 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 tu. Tururum, tururum, tururururum. Na pięściach, yeah! Dobra.